Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Reistus i zapraszam was na kolejnego Daily Newsa, tym razem przygotowanego na 9 października 2020 roku. Zapraszam do oglądania. Na Allegro ktoś sprzedaje Magic Longsword. W Tibii istnieje tylko jedna sztuka tej broni. Zacznijmy od tego, co to jest Magic Longsword i dlaczego jest taki cenny. Po pierwsze, to jeden z najrzadszych i najcenniejszych przedmiotów w historii Tibii. W grze istnieje tylko jeden egzemplarz takiego miecza. Nie można go wydropić z potworka, nie można zdobyć żadnego questa. Magic Longsword był nagrodą za jeden z początkowych eventów gry. Nigdy później Cipsoft nie zdecydował się ponownie go wdrożyć. Magic Longsword wielokrotnie zmieniał właścicieli. Przez prawie 15 lat gry nie wiedzieliśmy, kto dokładnie jest jego posiadaczem. Aż do 2019 roku, kiedy MLS pojawił się w domku pewnego gracza na serwerze Firmera. Teraz jednak, ku zaskoczeniu wszystkich, Magic Longsword wylądował na Allegro, co sugeruje, że jego właścicielem stał się któryś z Polaków. Albo i nie. Jak czytamy w opisie aukcji, sprzedający jest jedynie pośrednikiem w transakcji. Być może chodzi o kogoś z zagranicy, który po prostu szuka rynku zbytu. A jako że Polacy to obok Brazylijczyków największa siła Tibii, więc nie dziwne, że mieczyk pojawił się na Allegro. Cena za Magic Longsword to 15 tysięcy złotych. Atrakcyjna cena, bo jeszcze niedawno mówiło się, że MLS może być warty 2, a nawet 3 razy tyle. Magic Longsword to przede wszystkim bezcenny eksponat, na którego polują wszyscy kolekcjonerzy Tibii. Umieszczenie takiego miecza w swoim in-game'owym domku sprawi, że staniecie się częścią historii. Posiadać jedyny egzemplarz takiej broni w 23-letniej historii Tibii to coś niesamowitego. To nie wygląda na fake, ale Growicz, który wystawił Magic Longsword, zajmuje się sprzedażą przedmiotów złota i kont do gry, więc nie widzę żadnego sensu, aby oferta z MLS była fałszywką. EA i Final Strike Games rozpoczynają drugi sezon Rocket Arena. To wyjątkowa okazja dla graczy do pochwalenia się swoimi szalonymi umiejętnościami. Drugi sezon będzie również pełen nowości. Nowy bohater, ograniczone czasowo wydarzenia, wyzwania, nagrody i nowy tryb PvE. Rocket Arena w Origin będzie również dostępna za darmo dla wszystkich członków Amazon Prime w ramach Prime Gaming do 10 października. Czego spodziewać się po drugim sezonie Rocket Arena? Nowa grywalność postaci, nowe typy botów, dodano tryb PvE, maksymalny poziom postaci został podniesiony do 125, zwiększono liczbę do 3 wyzwań dziennych i 3 tygodniowych wyzwań, ulepszono umiejętność uniku, wprowadzono zmiany w balansie oraz od teraz monety zwiększają prędkość podczas poszukiwania skarbów. Zainteresowanych zabawą zapraszamy. Pamiętajcie jednak, że Rocket Arena to płatna produkcja. 2021 rok zapowiada się fantastycznie. NCSoft ujawnił właśnie plany na najbliższy rok. Będzie grubo, bardzo grubo. W 2021 roku mamy otrzymać 5 tytułów od południowo-koreańskiego giganta, a w tym długo oczekiwanego Projekt TL. Poza tym dostaniemy Aion 2, Blade and Soul 2 oraz Blade and Soul S. Całość uzupełnia sieciowa muzyczna gra Fuser. Nie zapominajmy także o innych projektach NCSoft. Od jakiegoś czasu wiadomo, że Koreańczycy pracują nad Lineage 2 Remastered. To jednak melodia przyszłości, która jeśli dojdzie do skutku, to najwcześniej w 2022 roku. A wy na jaką grę czekacie najbardziej?
Epic Games rozdaje od wczoraj prawdziwe cacuszko. Od wczoraj godziny 17:00 czasu polskiego możemy za darmo odbierać Rising Storm 2 Wietnam, sieciową strzelankę, która praktycznie wszędzie zbiera oceny na poziomie 90%. O dziwo jest to gra, która ma więcej wspólnego z prawdziwymi MMO FPS-ami niż taki Combat Arms, Crossfire, Black Shot czy Warface. Świadczą o tym rozmiar map oraz liczba osób biorąca udział w walce. Na zgarnięcie własnego egzemplarza macie dokładnie tydzień. Potem Rising Storm 2 Wietnam zostanie zastąpiony kolejną darmówką. Normalnie za Rising Storm 2 trzeba by było zapłacić 100 zł, więc nie mamy powodów do narzekania. No i to już wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news spodobał wam się najbardziej, no i do usłyszenia już jutro. Cześć!